Halo, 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 słyszysz mnie? Ty musiałam zadzwonić, słuchaj, pojawił się znowu, no. Wiesz, wstałem rano, patrzę, on taki napompowany, mówię, skąd ty się wziąłeś, co, co, co ty tutaj robisz, nie? On nic, nie? Ja nie wiem w ogóle, o co chodzi. Ale co mam ci go pokazać? Mam ci tak? Chcesz go, chcesz, tak? Chcesz zobaczyć? Mam ci pokazać właśnie? A, no dobra, no to słuchaj. To teraz weź sobie aparat i ja ci teraz pokażę, e, jak on wygląda. No, zobacz, pa, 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 zobacz. Czy ty to widzisz? Czy ty to widzisz? Skąd on się wziął? Jakby, no, no, no powiedz, wczoraj go nie było, dzisiaj się znowu pojawił. No, no jak co mam teraz zrobić? A u Szemraja jest jakieś ćwiczenie? No to zaraz włączę, no dobra. Kłaniam się, Bartek Szemraj. W tym filmie powiem o tym, o dosyć prostej rzeczy, którą można zrobić, żeby mieć mniej wzdęty brzuch. Serdecznie zapraszam. Prawie sto siedemdziesiąt pięć tysięcy osób, które na ten moment subskrybują mnie na moim kanale na YouTubie. Bardzo Wam wszystkim serdecznie dziękuję, każdemu z osobna, każdy wasz, każda Wasza subskrypcja, czyli to kliknięcie subskrybuję albo followuję na Instagramie, każdy komentarz, polubienie, udostępnienie, to nam bardzo, mi, Janie Kolasińskiej i całej Strefie Przemian pomaga się rozwijać. Jesteście cudowni, bardzo Wam dziękujemy, w zamian za to dajemy Wam najwyższej jakości możliwy content, materiały, dzięki którym również możecie korzystać i tak dzięki temu, że tak ze sobą współpracujemy, możemy wszyscy razem się rozwijać i oby tak dalej. Dzisiaj film, w którym powiem o tym, co należy zrobić, żeby mieć mniej wzdęty brzuch, dlatego że bardzo dużo osób niestety, ale jak się budzi rano albo w ogóle na co dzień w ciągu dnia, wieczorami albo cały czas ma taki wydęty, wzdęty brzuch, taki zaokrąglony i za bardzo to osoby nie wiedzą, co mogą z tym zrobić. Oczywiście teraz po pierwsze, jeżeli ty masz naprawdę ten brzuch duży, taki tak zwany piwny albo kortyzolowy, to nie da się jednym ćwiczeniem na przykład tego zneutralizować. Tutaj czynniki dietetyczne ewidentnie u Ciebie leżą i coś musisz z tym zmienić, no bo jeżeli ten brzuch jest bardzo, że tak powiem, zaokrąglony i wygląda, jakbyś miała albo miał połkniętą piłkę od siatkówki, albo nie daj Boże jeszcze od koszykówki, no to wtedy to znaczy, że i dieta, i kortyzol, i ilość snu, i brak ćwiczeń jednak ze sobą dosyć mocno korelują i pokazują między innymi przez ten twój brzuch, że coś jest jednak nie tak i tutaj musisz wprowadzić po prostu zmiany. Tutaj nie ma jednego ćwiczenia, które nagle wszystko rozwiąże. Po drugie, jeżeli ten brzuch jest jeszcze nie dość, że jest taki zaokrąglony i jeszcze jest mocno twardy, no to bardzo duże prawdopodobieństwo jest takie, że masz tak zwaną tkankę tłuszczową wisceralną, czyli taka, która niestety, ale oplata jakby, otula twoje narządy wewnętrzne, co też jest bardzo niebezpieczne dla twojego zdrowia, więc tym bardziej coś musisz z tym zmienić. Jeżeli chcesz wiedzieć co konkretnie, spójrz setki moich Jani Kolasińskiej Filmów, albo po prostu nas napisz na kontakt małpa strefa przemian kropka p l i tam porozmawiamy i znajdziemy na pewno jakieś skuteczne rozwiązania. Dzisiaj powiem bardziej, nagram bardziej film dla osób, które ten brzuch mają dużo mniejszy, a mimo tego, albo nawet są tak zwane skinny fat, o którym też nagrałem już filmik, ale mimo tego, że są szczupłe, albo nawet mają trochę tej tkanki tłuszczowej, to i tak ten brzuch wygląda, jakby były, powiedzmy, te osoby w drugim czy piątym miesiącu ciąży. Dobrze, przygotowałem sobie taką tutaj a, taśmę, żeby Wam ładnie to wszystko zobrazować. Ogólnie rzecz biorąc, jak ja sobie tak stoję na wprost Was i tu tak bokiem, no to ten mój brzuch jest płaski, tak? Ale teraz, gdybym się tak na maksa rozluźnił i trochę wygiął moją miednicę, o, no to, o Boże, Bartek, ty masz brzuch. Tak, jak widać, mam. I teraz uwaga, moi drodzy. Nasze ciało nie jest zbudowane całkiem przypadkowo, tylko pełno, mamy bardzo dużo fajnych funkcji w naszym ciele i ja jedna o jednej grupie mięśniowej powiem. Wyobraźmy sobie, że ja sobie teraz tutaj wokół ciała oplatam pas. I teraz jeszcze raz stanę sobie do Was bokiem. Jeżeli ten pas jest luźny, to ja mogę mój brzuch tak na maksa wypiąć do przodu i on się robi taki zaokrąglony, wzdęty, a jak zwał, tak zwał. Teraz w każdym razie, gdybyśmy sobie zaczęli ten pas ściskać, no to mój brzuch automatycznie ma coraz mniej miejsca na to, żeby być wzdęty. Im bardziej ścisnę ten pas, tym mój brzuch jest mniej wzdęty, tak? W ten sposób. No i co teraz? No właśnie. Moi drodzy, musicie pamiętać, że mięśnie brzucha nie dzielą się tylko na mięsień prosty, ale dzielą też się na skośne, zewnętrzny i wewnętrzny i mięśnie głębokie. I nie bez przypadku mówię, że mam coś takiego jak gorset mięśniowy, bo jak sobie zajrzycie w anatomię, no to tutaj mniej więcej odtąd dotąd, dookoła ciągnie się, ciągną się mięśnie głębokie brzucha. I teraz, jeżeli my je zaczniemy wzmacniać, no to tworzy się nam wewnątrz, pod skórą, taki właśnie wewnętrzny gorset, który będzie nam ten brzuch trzymał w ryzach, że tak powiem. I teraz, co to oznacza, jeżeli ty masz wzdęty brzuch? Że prawdopodobieństwo tego, że masz słabe mięśnie głębokie, jest bardzo po prostu duże. I co należy teraz zrobić? Proste rozwiązanie: wzmocnić mięśnie głębokie. O Boże, Bartek, ale ja robię tyle tej deski i tak dalej. Poczekaj, zaraz zrobimy sobie ćwiczenia, które ja polecam, żeby wzmocnić te mięśnie głębokie i zobaczymy, czy rzeczywiście te twoje mięśnie głębokie są tak mocne i tak wytrzymałe. W każdym razie, jeszcze raz tylko powiem, przed tym jak pokażę te ćwiczenia, które należy moim zdaniem robić, żeby po prostu to szybko sobie wzmocnić ten brzuch, żeby nie był taki wzdęty. Pamiętaj, jeżeli masz naprawdę duży ten brzuch i tam jest naprawdę dużo tkanki tłuszczowej, to tym ćwiczeniem sobie pomożesz, tymi ćwiczeniami sobie pomożesz, ale musisz wdrożyć zmiany w stylu życia, tak? Czyli dieta standardowo, radzenie sobie ze stresem, sen, ekspozycja na światło i tak dalej. Jeżeli masz ten brzuch już dużo mniejszy i masz tylko trochę tkanki tłuszczowej, to te ćwiczenia ci naprawdę mogą bardzo pomóc i dzięki temu, że wzmocnisz te mięśnie, twój brzuch będzie mniej wydęty, wzdęty, mniej jak balon, jakkolwiek to zwał. Teraz przechodzimy sobie już do ćwiczeń. Oczywiście zanim pokażę ćwiczenia, muszę się najpierw przebrać, więc dajcie mi trzydzieści sekund. Żartuję, tylko zaraz zrobimy przejście, bo przecież nie będę się rozbierał na wizji.
Ok, siadamy sobie na macie. Pierwsze ćwiczenie, które już tu chyba zresztą gdzieś pokazywałem. Wykorzystam sobie ten pas, ty możesz sobie wykorzystać ręcznik, koszulkę, albo też po prostu pasek i kładziemy się, albo taśmę. Kładziemy się na plecach i kładziemy sobie to pod odcinek lędźwiowy, ok? Czyli mniej więcej na tej wysokości, nie pod tyłkiem centralnie, tylko mniej więcej ten odcinek lędźwiowy. I teraz z tej pozycji kładziemy się i twoim zadaniem jest tak wcisnąć odcinek lędźwiowy w podłogę, żeby nie być w stanie wyjąć sobie tego paska spod odcinka właśnie lędźwiowego, ok? Czyli teraz, jeżeli ktoś ma słaby brzuch i nie jest w stanie wcisnąć, podnosi sobie do góry tutaj barki i głowę. Oczywiście, jeżeli ktoś ma problem też z karkiem, to musi sobie podtrzymać go rękoma. I z drugiej strony, jeżeli dalej masz ten kłopot, możesz ewentualnie lekko podnieść do góry tyłek i jednocześnie go napinać, ok? Czyli teraz, jeszcze raz, podkładam sobie taśmę, podnoszę lekko tyłek do góry, spinam na maksa pośladki i mam może teraz głowę. Jeżeli jestem w stanie utrzymać ten pasek, super, napinam brzuch i pracuję. Tylko to, nic więcej. Jeżeli mi się odkleja, no to niestety muszę jeszcze wyżej dać biodra, dobra? Więc trzymamy pełne napięcie i w ten sposób jedna ręka cały czas próbuje wyciągnąć taśmę, a z drugiej strony ja cały czas sobie drugą ręką sprawdzam mięśnie brzucha. Jeżeli jesteś w stanie się położyć na nogi, a i dalej napinać, i dalej wyciągać, to super. O to dokładnie chodzi. I teraz ile to utrzymywać? Za chwilę powiem. Skup się na tym jeszcze raz. Wciskasz odcinek lędźwiowy, napinasz z całej siły brzuch i sprawdzasz sobie ręką ten brzuch. Dobra? To jest bardzo istotne. I jednocześnie cały czas próbujesz ręką wyrwać te mięśnie, wyrwać, przepraszam, ten pasek spod odcinka lędźwiowego. Ok, jeżeli chodzi o drugie ćwiczenie, tutaj podnosimy sobie do góry nogi w ten sposób i znowu wciskamy odcinek lędźwiowy i nie dajemy za wszelką cenę siłą mięśni brzucha, wciskamy właśnie mięśnie brzucha w kręgosłup, a kręgosłup w matę, w podłogę, wyrwać tej taśmy, ok? Czyli ja w ten sposób z jednej strony tutaj na maksa sobie pracuję, a z drugiej strony moja ręka też próbuje tę taśmę wyciągnąć. I ja teraz cały czas wciskam mocno odcinek lędźwiowy w matę. Jeżeli jestem w stanie utrzymać i chcę sobie utrudnić, to opuszczamy nogi, ale jak widzicie, u mnie to już nogi puszczają, więc ja bym musiał sobie w ten sposób podnieść, ok? I w ten sposób sobie tak samo trzymamy o tym, ile zaraz powiem. I teraz, moi drodzy, ostatnie, trzecie ćwiczenie. Wykonujemy sobie deskę, ale na kolanach, ok? I nie ma co jej lekceważyć, tylko trzeba ją pamiętać. Czyli z tej pozycji ściągam łopatki. Teraz wyobrażam sobie, że mam ten pas wokół brzucha i wyobrażam sobie, że ten pas ktoś mi ściska. I ja tak samo próbuję zrobić z moimi mięśniami, czyli staram się wszystkie moje mięśnie wciągać do kręgosłupa i jednocześnie napinać pośladki. I w ten sposób trzymam sobie deskę na kolanach. Tak samo zaraz powiem ile czasu. Przyjrzyjcie się, tu cały czas mam spięty brzuch, cały czas tutaj wszystko jest twarde i tutaj nie mam tak naprawdę żadnego miejsca na to, żeby to było rozluźnienie, tylko ja to cały czas napinam. Staram się, żeby cały czas się skupiać na napięciu mięśni brzucha i pośladków.
Dobrze, jeżeli chodzi o to, ile czasu te ćwiczenia wykonywać, to jest bardzo proste. Wykonuje się przez czternaście dni codziennie. I teraz, w zależności od stopnia zaawansowania, sam lub sama sobie decydujesz o tym właśnie, ile czasu je wykonujesz. Twoje zadanie to jest pierwszego dnia wykonać każde z tych ćwiczeń po jednej serii i zmierzyć sobie czas. I każdego dnia do kolejnej serii i do każdego ćwiczenia dodajesz sobie trzy sekundy. Czyli po tych czternastu dniach będzie czternaście razy trzy sekundy, czyli każdego dnia starasz się robić progres. Jeżeli danego dnia nie jesteś w stanie dać kolejnych trzech sekund i nie zrobiłaś lub nie zrobiłeś progresu, to wtedy co? To wtedy robisz ten sam dzień, czyli tyle samo, co było poprzedniego dnia. A w kolejnym dniu znowu próbujesz dać sobie trzy sekundy. Jeżeli jest dla Ciebie za lekko, możesz sobie wykonywać każdego z tych ćwiczeń po dwie lub trzy serie. Jeżeli jest, jesteś osobą początkującą i jest Ci za trudno, za trudno, to wystarczy wtedy Ci jedna seria każdego z tych ćwiczeń. Czyli jeszcze raz, osoby początkujące, jedna seria każdego z trzech ćwiczeń, tyle ile możesz. Mierzysz sobie czas pierwszego dnia i do każdego kolejnego dnia przez czternaście dni dodajesz sobie trzy sekundy do każdego ćwiczenia. Jeżeli jesteś osobą już bardziej zaawansowaną i te trzy ćwiczenia po jednej serii są dla Ciebie zbyt lekkie, czyli kończysz ten trening i tak naprawdę za bardzo nie czujesz, że cokolwiek zrobiłeś lub zrobiłaś, no to wtedy dodajesz sobie na przykład po dwie serie każdego z tych ćwiczeń, czyli zamiast trzech serii łącznie, czyli każde ćwiczenie w jednej serii, robisz sobie sześć serii łącznie, czyli każdego z tych trzech ćwiczeń po dwa razy. A jeżeli w ogóle jesteś osobą mega zaawansowaną, to możesz sobie zrobić trzy serie każdego z tych trzech ćwiczeń. W każdym razie kluczem jest to, żeby sobie pierwszy dzień pomierzyć, ile jesteś w stanie na maksa wytrzymać i każdego następnego dnia dodawać sobie do każdego, do każdej serii te trzy sekundy. Dzięki temu zrobisz progres, dzięki temu wzmocnisz te mięśnie i dzięki temu, jak będziesz też właśnie tak jak ja teraz, one lekko napięte będą powodowały to, że będą ładnie tutaj trzymały cały brzuch, a dodatkowo też będą zabezpieczały odcinek lędźwiowy przed obciążeniami. Także bardzo zdecydowanie polecam te ćwiczenia wykonywać i koniecznie dawajcie mi znać w komentarzach, jak wam idzie. Ok, tyle na dziś ode mnie. Mam nadzieję, że ten film Ci pomógł. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, zostaw je w komentarzu lub napisz do nas na kontakt małpa strefa przemian kropka p l. Chętnie porozmawiamy o Tobie, o Twoim problemie i na pewno znajdziemy jakieś fajne, skuteczne rozwiązania. Pamiętajcie, że jeżeli oczekujecie bardziej spersonalizowanej pomocy, no to strefa przemian kropka p l i tam kompleksowa opieka, czyli to, z czego słyniemy, i tam w najlepszej, absolutnie najlepszej cenie na rynku dostaniesz wszystko, absolutnie wszystko, czego potrzebujesz, żeby móc się rozwijać, móc zmienić styl życia, czyli dostajesz i dietę, i treningi, i wsparcie yy, mentalne, kontakt z nami, dostajesz kurs, w którym też to wszystko omawiamy. Dzięki temu naprawdę możesz sobie krok po kroku przejść przez całą tę przemianę razem z nami. I oczywiście pamiętaj o naszej grupie. Pomagamy w odchudzaniu bez hejtu i kompleksów. Tysiące osób na Facebooku się wspiera i motywuje bez hejtu.
Czyli nie ma tak, że ktoś tam kogoś poniżej i tak dalej. Od razu takie osoby są usuwane. To jest grupa tylko i wyłącznie po to stworzona, żeby sobie pomagać. Więc serdecznie Cię również do niej zapraszam. I oczywiście, jeżeli chcesz sobie przetestować nasze przepisy, no to schodzimy sobie w dół na stronie strefa przemian kropka p l i pobieramy sobie z newslettera siedmiodniowe menu. Pamiętaj, żeby udostępnić i skomentować ten film, tak jak mówiłem na początku, to nam bardzo pomaga się rozwijać i tyle. I jeszcze raz bardzo dziękuję, kłaniam się i mam nadzieję, widzimy się w kolejnym nagraniu. Cześć!